Gość Radia Lublin.
piętnaście minut po godzinie ósmej. Dzień dobry, Ryszard Majewski przed mikrofonem. O czym dzisiaj rozmawiamy? Nowelizacja ustawy o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami zakłada między innymi spore ułatwienia dla prowadzących poszukiwania zabytkowych przedmiotów i o tym dzisiaj rozmawiamy z Grzegorzem Bielakiem ze Stowarzyszenia Lubelska Grupa Poszukiwaczy. Dzień dobry, witam pana w studiu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Grzegorzu, zanim o tym, co proponują wnioskodawcy wspomnianej ustawy, jak wygląda sytuacja w tej chwili? Jakie warunki trzeba spełnić, aby podjąć poszukiwania zabytkowych przedmiotów? Kto może takie poszukiwania prowadzić? Co można za takie, za odnalezione przedmioty otrzymać?
Poszukiwania może prowadzić każdy, tylko pytanie o legalność, prawda? Żeby prowadzić poszukiwania zgodnie z obowiązującym prawem i w sposób legalny, należy uzyskać pozwolenie od wojewódzkiego konserwatora zabytków. Uzyskanie pozwolenia no, jest procesem dosyć żmudnym, w mojej ocenie przynajmniej. Dlaczego? Dlatego, że najpierw musimy pobrać odpowiedni druk, złożyć opłatę, wydrukować mapę, znaleźć działki, na których chcemy szukać, oznaczenia tych działek, no i uzyskać zgodę właściciela terenu, na którym mamy prowadzić poszukiwania.
Jest to proces, tak jak pan powiedział, długi i pełen różnych zakrętów, tak? Jak pan powiedział.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Najtrudniej chyba jest dla osób e, nie mających gdzieś tam lokalnie kontaktów uzyskać tą zgodę. No bo nie wszyscy ludzie wiedzą, o co chodzi, trzeba długo rozmawiać, przekonywać ich, prawda? Różne historie się wtedy dzieją ciekawe. Niektórzy ludzie nie mają z tym problemu, inni są dosyć nieufni, prawda?
No i niektórzy pewnie pytają, a co ja z tego będę miał, prawda?
Tak, tak, są też takie pytania. Czasem, e, trze- czasem trzeba, że tak powiem, pójść w gości, <laughs> co wiąże się ze spożywaniem na przykład alkoholu.
Tak jest, nie mówimy o tym głośno, mhm.
<laughs>
ale, ale, ale oswoić, że tak powiem, właściciela takiego, takiego miejsca, takiej działki.
Tak, dokładnie.
Dobrze, i teraz tak, jeżeli państwo w trakcie poszukiwań znajdujecie przedmioty zabytkowe, jak to wygląda w tej chwili? Czego można, czego jako poszukiwacze, na co możecie państwo liczyć? Oprócz satysfakcji, rzecz jasna.
Tak, satysfakcja to jest pierwsza rzecz, adrenalina, dobre emocje. Przedmioty takie należy oznaczyć w systemie G P S, w sprawozdaniu, no i zgłosić, prawda? Jeżeli jest to przedmiot o szczególnym znaczeniu dla kultury, jakiejś dużej wartości lub ma jakieś znaczenie artystyczne zgodnie tam z definicją, prawda, zabytku, no to należy się nagroda albo dyplom.
Mhm.
No i z tymi dyplomami wiadomo, jak to jest, nie każdy się chce rozstać z czymś, co jest dla niego ważne za dyplom, prawda?
I wtedy takie zabytkowe przedmioty Trafiają do, zamiast do muzeum, trafiają, mogą trafić do y, takich prywatnych, nieoficjalnych kolekcji.
Tak, może się tak zdarzyć, że trafia do prywatnej kolekcji albo gdzieś tam idzie sobie w świat.
Panie Grzegorzu, i teraz mówimy o tym, o nowelizacji. Co daje proponowana nowelizacja ustawy? Projekt zakłada między innymi to, że zakłada stworzenie specjalnej aplikacji mobilnej, za pomocą której każdy z planujących poszukiwania zabytków taki zamiar może zgłosić. I jak już powiedzieliśmy, jest to spore ułatwienie dla poszukiwaczy.
Tak, jest to bardzo duże ułatwienie, bo eliminuje, że tak powiem, e, jakiś tam kontakt z z urzędem, prawda? Możemy wszystko zro- zrobić online. Um, Online można będzie zarejestrować te przedmioty, oznaczyć ich położenie. Samo zgłoszenie będzie dużo prostsze. Myślę, że to będzie przełom, prawda? W stosunku do tego, co dzieje się od dwa tysiące bodajże trzeciego roku, bo od tego okresu jest wymagane pozwolenie, prawda? Cała procedura będzie dużo prostsza. Także tutaj wielki szacunek dla osób, które no, brały udział w pracach nad tym. Chodzi mi o Polski Związek Eksploratorów, ale też o drugą stronę, prawda?
Bo państwo, również państwo jesteście bardzo zaangażowani, jeśli chodzi o te propozycje. Stowarzyszenie, Stowarzyszenia Poszukiwaczy są, że tak powiem, tą jedną ze stron, które zgłaszają, które mówią o tych praktycznych sprawach, te, o tym, co jest potrzebne, żeby, żeby te poszukiwania były może nie tyle łatwiejsze, ale żeby te wszystkie procedury ułatwić.
Tak, dokładnie. Chodzi też o populary- popularyzację, prawda, naszej pasji, hobby, o współpracę z archeologami. Było prowadzone szereg inicjatyw i dalej są prowadzone takie inicjatywy. No są też pewne sukcesy, prawda, znaczące nawet można powiedzieć. Tutaj możemy obecnie wspomnieć o poszukiwaniach w, w Chodliku, chociaż to może akurat tutaj są osoby z L G P, natomiast to jest pod, pod patronatem Towarzystwa Starożytniczego w Chodliku. Tutaj należy też wymienić pana doktora Łukasza Miechowicza, który nawiązał współpracę z poszukiwaczami. No i tam dzieje się dużo dobrych rzeczy.
Panie Grzegorzu, teraz tak, mówimy o tych proponowanych zmianach. Nowelizacja, co daje nowelizacja, proponowana nowelizacja, jeśli chodzi o to, o sytuacje, w których już dochodzi do znalezienia skarbu, do znalezienia obiektu zabytkowego?
No jest nadzieja.
To już nie tylko dyplom.
Tak, to nie tylko dyplom. Będzie można, bo wcześniej nagrodę można było otrzymać w wyjątkowych sytuacjach, prawda, jeżeli mamy rozmawiać o nagrodzie teraz. I tutaj osoby poszukujące, no raczej tu chodziło o przypadkowe znalezienie, prawda, zabytku.
Wtedy można było liczyć na, na, na nagrodę, tak.
Wtedy, tak, wtedy po zgłoszeniu można było liczyć na, na, na nagrodę. Teraz na nagrodę będzie można liczyć także w przypadku poszukiwań z wykrywaczem metalu, prowadzonych oczywiście legalnie przy użyciu tej aplikacji.
Bo te nagrody, o których, o których mówimy, są, mogą być istotne w przypadku, kiedy takie grupy poszukiwaczy na przykład chcą tworzyć, znaczy pierwsza sprawa, wynagrodzenie dla osób, które pomagają. Druga sprawa to na przykład tworzenie pewnych wystaw, tworzenie pewnych ekspozycji.
Tak, dokładnie.
I na to są potrzebne pieniądze.
Tak, można to potraktować jako wsparcie finansowe, na przykład na remont jakiegoś obiektu, w którym to wystawa będzie prezentowana, na zakup jakichś dodatkowych przedmiotów. Myślę, że to będzie duża pomoc i to spowoduje jakiś rozwój lokalnych takich oddolnych przedsięwzięć z korzyścią dla wszystkich, prawda?
To teraz powiedzmy, panie Grzegorzu, o jakich pieniądzach, o jakich, jakiej wielkości nagród możemy mówić.
W ustawie jest mowa o dwudziestopięciokrotności do trzydziestokrotności średniej krajowej.
Łatwo policzyć po prostu wtedy, jakie, jakie to są pieniądze, choć, choć, choć nie zawsze, choć nie zawsze niektórzy twierdzą, będzie to adekwatne co do wartości znalezionych przedmiotów.
Tak, tak, tak. Wtedy, wtedy z ubiegłego roku jeszcze dodam. No nie, ale myślę, że to już to satysfakcja będzie duża dla potencjalnego znalazcy i na pewno będzie się bardziej cieszył niż, niż z dyplomu, prawda?
Tak jak pan powiedział kiedyś, znaczy do tej pory, jeżeli było znalezisko i to znalezisko, za to znalezisko ktoś chciał otrzymać wspomnianą nagrodę, to mówiło się co, że byłem na spacerze z psem i pies odkopał, tak?
Tak, dokładnie. Pies, pies odkopał, bo y, obecnie szacuje się, że poniżej jednego procenta osób y, prowadzących poszukiwania z wykrywaczem metalu ma stosowne pozwolenie. Więc y, większość poszukiwaczy też obawia się zgłaszania, bo co z tego, że zgłoszą, jak później pojawi się pytanie, a dlaczego pan prowadził takie poszukiwania, na jakiej podstawie? Aplikacja, ta nowelizacja ustawy, myślę, że tutaj przyczyni się do rozwiązania tego problemu i więcej zabytków będzie ujawnianych.
No właśnie, autorzy, autorzy mają nadzieję, że po wejściu w życie tej nowelizacji e, będzie, odnajdą się pewne rzeczy, w cudzysłowie się odnajdą, coś, co gdzieś, co, co w tej chwili być może jest w jakichś prywatnych zasobach.
Tak, tak, tak.
Bardzo dziękujemy w tej chwili słuchaczom Polskiego Radia Lublin. Ciąg dalszy naszej rozmowy. Zapraszamy Państwa już w tej chwili na stronę internetową radio lublin kropka p l, na nasz profil na Facebooku, a także na nasz kanał na YouTubie.
A ja przypomnę, że gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin jest pan Grzegorz Bielak ze Stowarzyszenia Lubelska Grupa Poszukiwaczy i rozmawiamy o planowanych zmianach w ustawie o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Panie Grzegorzu, proszę powiedzieć, jak państwo typują takie miejsca, w których warto jest podjąć poszukiwania? Czy to jest tak na chybił trafił, czy to jest, że tak powiem, poparte pewnymi wcześniejszymi sprawdzeniami, badaniami, analizami?
No na pewno trzeba znać lokalną historię. Analizujemy stare mapy, prawda? Rozmawiamy z mieszkańcami danych miejscowości, wsi. Studiowanie książek, źródeł. No i zwiad w terenie, prawda? Patrzymy na, na to, co widać na polu, jeżeli widać jakieś pozostałości osadnictwa w postaci skorup, jakiejś ceramiki da, dawnej, to na pewno świadczy to o tym, że ten teren był zamieszkiwany czy używany po prostu przez ludzi.
A jeżeli okazuje się, że w tym terenie już są prowadzone jakieś działania czy badania,
A my chcemy wejść, no to możemy tylko poprosić o przyłączenie się.
a wy chcecie wejść?
<laughs>
No nie pytam, jak to się, jak się kończą takie y, prośby. Y, a proszę mi powiedzieć, panie Grzegorzu, najciekawsze znaleziska, z którymi miał pan, czy mieliście państwo do czynienia na terenie województwa lubelskiego, może nie tylko województwa lubelskiego. Proszę się podzielić takimi y, wrażeniami,
No, ostatnio takim głośnym medialnie znaleziskiem było e, odnalezienie egipskiej figurki e, Ozyrysa e, w Kluczkowicach. To no, była powiedzmy sensacja archeologiczna, bo zastanawiano się, jak ona się tam znalazła. No i y, po dokładnej analizie od, odkryto, że y, przed wojną w dworze w Kluczkowicach była taka kolekcja artefaktów egipskich i rzymskich i, i w, w czasie wojny gdzieś ta figurka musiała do ziemi po prostu trafić.
jak wiele innych przedmiotów.
Jak wiele innych przedmiotów, dokładnie.
Wspominał pan też, wspominał pan też przed naszą rozmową o tych srebrnych monetach, tak?
Tak, tak.
Gdzieś znalezionych.
Tak, tak. To tutaj, tak, to tutaj mogę wymienić dwie historie.
Przypadkowo, tak?
Mój kolega Mariusz Dyl odnalazł w Cichoborzu skarb, to też było głośne wydarzenie medialne, skarb monet rzymskich. Przy, podczas prowadzenia prac rolnych, prawda, odnalazł tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy denary. Łączna waga około pięć i pół kilograma. Tutaj Muzeum imienia księdza Stanisława Staszica w Hrubieszowie było bardzo zachwycone, prawda, bo to takie znaczące znalezisko.
Mhm.
Największy chyba w Lubelszczyźnie i po tej stronie Wisły pewnie też. No i tutaj ciekawa historia, bo można sobie spojrzeć na przekrój, prawda, tych monet. Są tam monety od denary rzymskie od czasów panowania cesarza Nerwy do, po Septymiusza Sewera. Tutaj widać, jak następo-, postępowała degradacja monety rzymskiej, utrata wartości, tak przekrojowo, prawda, bo zmniejszała się waga, zawartość srebra. Ale też jest ciekawa sama historia, bo najprawdopodobniej skarb został ukryty przez uciekających wandalów przed Gotami. No i tam czekał na <laughs> znalazcę.
No, znalazł. A proszę powiedzieć, kim są najczęściej poszukiwacze zabytkowych przedmiotów? To są historycy, to są e, studenci.
Niekoniecznie. Przekrój jest bardzo, bardzo szeroki. Ludzie chyba wszystkich zawodów, różnych charakterów. Łączy nas na pewno pasja, prawda? Zamiłowanie do historii.
No i wiedza na pewno, i wiedza na pewno, która jest istotna.
I tak, tak, wiedza często zdobywana na własną rękę, hobbystycznie. Rozmowy z ludźmi, czytanie książek, prawda?
To jest wszystko bardzo ważne. A proszę mi powiedzieć jeszcze, co pana zdaniem, jakie najważniejsze zmiany dla państwa jako osób zainteresowanych poszukiwaniami, co, jakie najważniejsze zmiany wnosi ta propozycja ustawy? Co by pan wymienił, jeśli chodzi o, o, o to, co dla państwa będzie najważniejsze? Czy sprawa aplikacji, czy sprawa tych nagród, o których rozmawialiśmy?
Dla mnie osobiście nagroda jest <clears throat> kwestią drugorzędną, natomiast y, sam fakt, że będziemy się po prostu czuli swobodniej na takich poszukiwaniach, prawda? Będzie dużo łatwiej. Nie będzie takiej, no nie wiem jak to nazwać, presji, prawda? Odejdzie bardzo dużo formalności. Uważam, że to jest przełom, to jest, to, to jest kolosalna zmiana i największa chyba od dwa tysiące trzeciego roku, prawda? Duże ułatwienie.
Zbliżają się wakacje. Wakacje to czas, kiedy pewnie tych poszukiwań w różnych miejscach jest najwięcej. Nie tylko ze względu na aurę, ale też czas, kiedy niektórzy mają po prostu urlopy, czyli możliwość wykorzystania tego urlopu w taki właśnie sposób.
Tak, tak, tak. Tutaj no, zależy jeszcze co kto lubi, bo część osób woli sobie spacerować po lasach, inni natomiast po polach i, i, i kwestia pól, no to to jest uzależnione też od terminów prac rolnych, prawda? Kiedy są żniwa, kiedy, kiedy takie pole jest zaorane. Także tutaj też dyktuje, dyktuje, że tak powiem, kwestia, jak te prace rolne przebiegają.
Domyślam się, że tego o tym pan mi nie powie, no ale na wszelki wypadek zapytam. Kier- kierunek, kierunek na najbliższe tygodnie, jeśli chodzi o poszukiwania?
Dobrze. U mnie osobiście to niestety <laughs> nie będzie.
Nie będzie poszukiwań. Mhm. Ale koledzy?
No, trwają y, prace y, w Chodliku. Też mogę, y, właśnie dzisiaj y, będzie miało miejsce y, fajne wydarzenie, ponieważ y, będą tam Europejskie Dni Archeologii. Dzisiaj y, odbędzie się pokaz filmów archeologicznych, a jutro w sobotę Noc Puszczania Wianków, Słowiańska Noc Kupały i druga część pokazów filmowych. Także chętni mogą się tam zgłosić, obejrzeć, zobaczyć.
Czyli cała masa różnych atrakcji.
Tak, dokładnie.
Bardzo panu dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
Bardzo dziękuję za rozmowę i oczywiście z uwagą obserwujemy, obserwujemy wszelkie znaleziska i o tych znaleziskach mówimy państwu również na antenie Polskiego Radia Lublin. Proszę zajrzeć na naszą stronę internetową, choćby tam państwo znajdą również zdjęcia, oprócz informacji tych różnych, przeróżnych znalezionych skarbów na terenie województwa lubelskiego, na terenie naszego regionu, a nie wiem, czy pan się z tym zgodzi. Jest to miejsce, w którym warto jest poszukać i jest spora szansa, że znajdzie się coś naprawdę wyjątkowego.
O tak, jeżeli nawet nie jakieś takie namacalne rzeczy, to na pewno przygoda.
Dziękuję pięknie. Grzegorz Bielak ze Stowarzyszenia Lubelska Grupa Poszukiwaczy był dzisiaj gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin. Raz jeszcze bardzo dziękujemy.
Dziękuję, pozdrawiam.
Radio Lublin.